Zielony ninja wszystko zniszczył!
O nie. Co ja narobiłem?
Bo ja wiem. Ale słuchaj, ten potwór mi zniszczył statek.
Jesteś cały!
No tak, ale mówię ci, że statek nie. Więc jak tylko będziesz miał chwilę, żeby... Czekaj, czy ty płaczesz?
A co z resztą? Nic im nie jest?
Eee, nie wiem. To sporo ludzi, a osobiście znam może z pięćdziesiąt. A, czekaj! Chodzi ci o ninja! Do tego Kai i Cole chyba byli kilka przecznic stąd.
To biegiem!
Ale serio, płakałeś?
Kot jest w mieście! Powtarzam, mamy kota w mieście!
Miasto jest w tarapatach. Musimy znaleźć resztę, a potem mistrza Wu.
Jasne, ale wszystko okej?
Na razie ich znajdźmy. Potem pogadamy.
Wow! Jaki skąd ty tu tak nagle i znienacka?
Garmadon przejął całe miasto, a raczej to, co zdołało przetrwać Kotornado.
Lepiej uciekać!
Przed kotem czy piranią?
O ja! Patrz, to mój myśliwiec! Lloyd, dasz radę go naprawić?
Nie sądzę, ale może części się przydadzą. Uwaga na te latające małże!
Super! O, też tak kiedyś umiałem.
Nic z tego! Musimy walnąć czymś większym! Chyba zdołam to przeciąć. Tak! Mam dość Garmadona!
Parówkowym skrytożercom mówimy stanowcze nie.
Możemy coś zbudować z resztek tego wózka.
Rakietowy hot dog. To ci dar szybkiej obsługi.
Odpalaj, Jay!
Powiedz a!
Co było w tym hot dogu?
Lepiej nie pytać, Lloyd.
Jest Cole!
Chyba utknął. Wejdźmy do niego jakoś. Ten jest wkurzony.
A ty byś nie był, pracując dla Garmadona?
Stąd nijak nie dotrę do Cola. Chwilę, Cole! Zaraz będziemy!
O ile nie spadniemy i nie będziemy iść od nowa.
Nie krakaj, dobra?
Ale taka prawda.
A, serio? Jak możesz się opierać zjazdowi na li...
Jestem ninja. Nie będę krzyczał.
Chłopaki, pomóżcie mi! Kokpit się zaciął, utknąłem!
Załatwimy to, Cole! Nie ruszaj się!
Jakby miał wybór. Daj znać, jak postanowisz mi pomóc.
Dzięki! Reszta cała i zdrowa?
Taką mam nadzieję. Jeszcze ich nie znaleźliśmy.
Zdaje mi się, że mech Kaja się rozbił przy fabryce lodu.
No to ruszajmy!
Ta. I skoczmy na lody. Znaczy, jak już go znajdziemy. Cole, no dalej! Zrób coś z tą windą! Musimy ocalić lody, truska... Znaczy, Kaja.
Jest nasz transport!
Jest mech Kaja. To wszystko moja wina.
Potem się poobwinisz. Teraz spróbujmy przeżyć.
Kryć się!
Uwaga! Te pociski zniszczą wszystko, w co trafią!
A, czyli jak pociski. Teraz w jego młotkowaty łeb!
Tak!
Nie patrz w dół, nie patrz w dół, nie patrz w dół.
Widzę Kaja!
Widzę lody!
Widzę rzeczy do rozwalenia młotem!
Eee, pomocy! Trochę mnie tu przypieka!
Trzeba jakoś zgasić płomienie. Rozejrzyjmy się w fabryce lodów i...
Nie! Tylko nie lodami! Stopią się!
Rozejrzyjmy się w fabryce lodów i zobaczmy, czy są tam jakieś gaśnice.
A, okej. Spoko pomysł.
Czas na młot!
No, woda. Liczyłem na lody. W którą stronę ma iść ta rura?
Spróbujmy w prawo i zobaczmy, co będzie.
Okej, coś się stało.
Spróbujmy w lewo. Rozwal ją i przebudujemy.
Się rurbi!
Okej, oby lewo było prawidłowe.
Uuu, dzięki!
Wszystko okej?
Ta, poza tym, że kot gigant zniszczył mi mecha.
Widziałeś Nię i Zejna?
Chyba kierowali się w stronę doku.
To na co jeszcze czekamy? W drogę!
Eee, doki są chyba w tę stronę, za tą parą.
Kaj, poradź coś!
Mam to totalnie w garści.
Panujcie nad bestią! Jak? Nie wiem. Dajcie jej jakąś rybę. O, ziemię!
Potwór zmierza tam, gdzie my. Będzie od nas odwracał uwagę.
Dopóki nic nie pożre.
Będzie dobrze, jak tylko będziemy cisi niczym... Yy...
Ninja?
Właśnie!
Tak, dawajcie rybie łby!
Kaj! Miało być cicho!
Zachować formację! Równać płetwy!
Drzwi są zepsute!
Całe miasto jest zepsute. Przez Lloyda.
Rozwalone, znalezione.
Jay, trochę prądu!
Cel namierzony! Opadam w jego kierunku!
To koniec, ninja! Garmadon już wygra!
Nie, wcale nie. Nie dopóki jest choć jeden ninja.
Długo to nie potrwa!
Ja... Hej.
Wielkim fajerwerkiem! Nie próbujcie tego w domu.
Dzięki za ratunek, mimo chłodnego przyjęcia. L O L.
Okej, teraz znajdźmy moją siostrę. Tam jest mechni!
Zane, możesz trafić w ten zamek?
Hej, chłopaki, tutaj!
Już lecimy!
Chciałam was poszukać, ale dopiero co się wydostałam z mecha. Co robimy? Bez mechów to sobie możemy.
Mistrz Wu by wiedział.
Wujku Wu!
Użyłeś broni ostatecznej. Słabo.
A teraz kot niszczy ninjago.
Już i tak tylko my cię lubiliśmy. Ale dłużej nie lubimy.
Witajcie, uczniowie.
<laughs> Ty żyjesz!
Przebudziłeś miautrę.
Miautrę?
Tak, miautrę. Ostatnia nadzieja. Jedyne, co popędzi jej kota, to...
Co takiego?
Ostateczna broń ostateczna.
I gdzie ona jest?
Po drugiej stronie wyspy. Ukryta tak, by znalazł ją tylko prawdziwy mistrz ninja.
To brzmi raczej trudno.
I przerażająco.
Ale wiesz co, damy radę.
Nie, nie dacie. Potrzebna będzie cierpliwość, odwaga i sumienność. Cechy prawdziwego mistrza ninja. Dlatego pójdę tam zupełnie sam. Pa!
Nie, poczekaj, poczekaj,
Wiem, że zawiodłem ninjago.
Tak, wiemy, że Lloyd zawiódł ninjago. Sorki, stary. A wracając, chcemy naprawić jego błąd.
Wyszkol nas na prawdziwych ninja!
Przecież mamy potencjał.
Czekaj, zrobimy wszystko!
Prosimy, mistrzu. Nie możesz tam iść sam. Wiemy, że nie jesteśmy mistrzami ninja, ale sam mówiłeś, że czasem potrzeba innej perspektywy.
Odzyskanie zaufania przyjaciół zajmie ci sporo czasu. Na szczęście czeka nas właśnie długa podróż.
Dziękuję, mistrzu. Dziękuję.
Los ninjago jest w waszych rękach.
Jesteście teraz wśród natury. To z tego żyjącego świata pochodzą wasze moce żywiołów. By rozpocząć szkolenie, musimy wrócić do podstaw. Moc jest w was.
Ale czemu?
Hmm, niespodziewane.
Zaskoczeni? Dobrze. Musicie zachować czujność. Jay, Kai, Zane, wypatrujcie tu Garmadona.
Jasne! We trzech bez problemu damy mu radę. Co nie?
Nie ma szans.
Aha!
Nie walczcie z nim, wypatrujcie. A jeśli coś się stanie, znajdźcie nas.
A, okej. Tak. To ja wezmę pierwszą wartę. Dobrze. Ale najpierw mała przerwa.
To ty nosisz okulary?
Szybko, ninja! Garmadon będzie nam deptał po piętach, a przed nami trudna droga.
Ta, można się było domyślić, skoro to nie przebycie.